Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy w fundacji jakiej?
Azylu pod Psim Aniołem.
Azylu pod Psim Aniołem. Przyjechaliśmy posprzątać schronisko, wspomóc ich mentalnie, no i oczywiście taką na tyle, co możemy dzisiaj oczywiście zrobić, porozmawiać o pieskach. Jest z nami Mariusz, który nam wszystko powie. Dlaczego? Bo jest stąd, ma największą wiedzę, trochę z niego powyciągamy. Pokaże nam kojce, pokaże nam jakiegoś psa, opowie nam na pewno nie jedną, może dwie fajne historie. Oczywiście jesteśmy w Warszawie, w pięknym miejscu stolicy Polski, więc zapraszamy Was do oglądania. Dziękujemy firmie BISSELL przede wszystkim za to, że nas zaprosiła, że będziemy mogli to wspólnie zrobić, bo nie ma nic piękniejszego jak czyste kojce. Mniej chorób, mniej zarazków, mniej wirusów, psy są czystsze, łatwiej się wtedy adoptuje. Mariusz nas oczywiście teraz oprowadzi, wszystko nam pokaże.
To zapraszam.
Mariuszku, czym chata boga?
<laughs>
Mariusz nam powie dokładnie, ile jest psów teraz i czego najbardziej ta fundacja potrzebuje. Czego najbardziej ta fundacja potrzebuje w dniu dzisiejszym.
Tak, jesteśmy fundacją, która już istnieje sporo lat. Pod opieką fundacji jest prawie 300 zwierząt, w tym około 150 psów. W tym miejscu, gdzie dzisiaj jesteśmy, jest tylko część psów, bo to jest nasz azyl prywatny.
No to pójdziemy, zobaczymy.
Wiadomo, jest ograniczenie miejsca, ale oprócz tego nasze zwierzęta przebywają w hotelach, w lecznicach, w domach tymczasowych, bo to jest na pewno cudowna alternatywa właśnie dla bezdomnych zwierząt, które szukają domów, właśnie jak mogą się socjalizować w środowisku naturalnym, w którym będą potencjalnie później mieszkać.
I wy jako stowarzyszenie umożliwiacie to po prostu opiekunom psów, czyli behawiorystyki trochę, takiej edukacji.
Tak, jak najbardziej jest możliwość, tak. Behawiorystyki opieki, tak, weterynaryjnej, jakby osoby, które biorą takiego zwierzaka na dom tymczasowy, mają pełne wsparcie.
Bardzo.
Od behawioralnego, przez weterynaryjne i żywieniowe.
A to jest, kochani, bardzo ważne, bo wtedy macie po prostu łatwiej, jest wam łatwiej z takim psem po prostu postępować, bo jak wiemy, te psy mają swoje przyzwyczajenia, nawyki, no bo jesteśmy w takim miejscu, a nie innym. To jeszcze idzie Mariusz, jakbyś pokazał mi jeszcze jakiegoś psa takiego fajnego, z fajną historią, to będę ci wdzięczny.
Tak. No to mamy tutaj ogryzka.
Ogryzek.
Ogrysek jest psiakiem, który do nas trafił w miarę niedawno. Miał być staruszkiem, ledwo chodzącym, wygryzionym. Miał wygryzioną całą część lewą pyska, otwarta rana, stare pogryzienie. Naprawdę potrzebował natychmiastowej pomocy. Po trafieniu do nas okazał się wcale nie być staruszkiem ledwo żyjącym, tylko w średnim wieku psiakiem, bardzo kontaktowym, lubiący kontakt z człowiekiem, bardzo fajnie się otworzył.
Wiekiem.
Z psiaka, który po prostu był no już naprawdę w bardzo złym stanie, na bardzo kontaktowego, otwartego psiaka, który zasługuje naprawdę na kochający dom.
A jak tu trafił ogólnie, bo?
Jeszcze raz?
Jak tu trafił, bo?
On znaleziony został na ulicy właśnie z pogryzioną całym pyskiem, otwartą raną starą, z zakażeniem, zostało to wszystko wyczyszczone.
Na ulicy. Aha.
Bardzo ładnie się zagoiło, że szczerze mówiąc, jak ktoś by o tym nie wiedział, to nawet by nie zauważył, bo ma tam delikatną bliznę po jego lewej stronie pyska.
Czyli, kochani, pies jest do wzięcia od razu, bardzo sympatyczny. Nie trzeba aż będzie robić 30 km dziennie, bo jest troszeczkę starszy, więc troszkę mniej, a bardzo jest pocieszny. No i widać, że to już praca weterynarza wykonana, bo wszystko się zagoiło, macha ogonkiem na człowieka, więc jest super. Idziemy dalej, Mariusz. A tutaj powiedz tylko, co to za lisek?
Tak, to jest Ripley.
Replay.
Ripley trafiła razem z inną sunią, Ellen, która też u nas przebywa, z bardzo dużej interwencji w Bieszczadach.
Mhm.
Była całkowicie łysa, z wielką chorobą skóry, świerzbem, w ogóle była wycofanym psem z dzikiego stada mieszkającego u kobiety, która niestety zbierała te zwierzęta i one się wsobnie rozmnażały, biegały po ulicach, jadały kury, w ogóle były zdziczałymi mocno psami. W tej chwili Ripley jest naprawdę bardzo kontaktowa z osobami, które zna, z którymi ma zbudowaną relację, jest po prostu totalnym miziakiem. Do nowych osób troszeczkę z dystansem, potrzebuje czasu, żeby zaufać.
Zaufać.
Ale naprawdę zmiana, która w niej zaszła od tego, jak do nas trafiła, od prawie praktycznie łysego psa z chorobą skóry, świerzbem, zarobaczeniem, no w bardzo złej kondycji, jest przepiękną sunią i naprawdę jest taka zrównoważona i naprawdę zasługuje na taki kochający dom, który daje jej ciepło, którego nigdy nie miała.
Tutaj od razu Wam powiem, że kiedy podchodzicie do takiego psa i on nie okazuje Wam emocji, nie wstaje, nie cieszy się, to też jest okej. Bo tak jak Mariusz powiedział, te psy z różnych środowisk przywożą. Kiedy nawet ja wszedłem, chciałem wejść z nią w interakcję, ona nie okazała jakby takiej aprobaty i chęci, to ja to szanuję i nie będę ją cmokać, ani wołać, ani zachęcać do tego, żeby podeszła. Bardziej bym tu siedział w kołcu i czekał, aż ona mi zaoferuje po prostu pracę. Dziękuję, Mariuszu. Jeszcze przejdziemy się, zobaczymy sobie całe przytulisko.
Tak. No, mamy też takie właśnie psiaki, które mają prawie po 20 lat. To już są już naprawdę, Rudy to już jest total staruszek. Trafił razem z innymi psami, właśnie z Kierką, z innej fundacji dla zwierząt. Niestety osoba, która to prowadziła tą fundację, zmarła. No i te psiaki do nas trafiły, no i szukają domu.
My jako reprezentanci firmy BISSELL wpadliśmy na pomysł, że kurczę, no po prostu posprzątajmy schronisko, więc stąd tutaj wszyscy jesteśmy i jest ta akcja, więc dzwoniliśmy się z Mariuszem i stwierdziliśmy, że kurczę, zrobimy ekipę sprzątającą i wychodzącą z pieskami, bo kto nie chce wyjść z pieskiem <laughs> po prostu.
<laughs>
Więc stąd tu jesteśmy i Mariusz, jakbyś mógł najpierw powiedzieć tutaj coś o tym miejscu.
Tak, znajdujemy się dzisiaj w Fundacji Azylu pod Psim Aniołem. Jesteśmy organizacją, która działa już od 2002 roku, więc już naprawdę wiele, wiele lat. Prowadzimy azyl prywatny na prywatnej posesji naszej pani prezes, czyli tutaj dzisiaj się znajdujemy i gdzie będziemy dzisiaj robić porządki u psiaków. Jesteśmy organizacją, która utrzymuje się tylko i wyłącznie z datku od osób i z 1,5% podatku, więc nie mamy żadnych dofinansowań z urzędów, nie dostajemy funduszy za to, że psy do nas trafiają, tylko jakby co uzyskamy od dobrych ludzi, takie jak tutaj też firmy.
Mhm. Mhm. Czyli wiecie, gdzie PIT teraz.
Tak, <laughs> PIT można rozliczyć na naszą rzecz i na pomoc naszym podopiecznym.
<laughs> Dobra, super. Więc tak, my mamy dużo rzeczy dla Was, więc to wszystko, prawie wszystko, ale...
Bardzo super. <laughs>
<laughs> Tak, więc to są też odkurzacze, którymi zaraz będziemy sprzątać. No i co? Tak naprawdę, Mariusz, jakbyś mógł, mamy same dziewczyny tutaj, po prostu dać im pieski, żeby mogły z nimi wyjść, bo my w tych boksach po prostu posprzątamy.
Tak. Tak, jak najbardziej. Dostaniecie jakby psiaki, dostaniecie też od nas taką krótką informację o psiaku. Fajnie by było jakby w czasie spaceru, jakbyście nagrały jakieś krótkie filmiki z nimi, że szukają domów, bo to jest duże wsparcie, może właśnie dzięki Wam któremuś się poszczęści i znajdzie kochający dom. No dobra, to ruszamy do akcji.
No to tak, no to słuchaj, no to...
To ja tylko jedną rzecz jeszcze powiem.
Cóż. Mhm.
Warto, żebyście miał jednego psa na dwie osoby, dobra? Żebyście nie brały wielu psów. I teraz tak, nawet kiedy pies będzie machał ogonem, nie nachylajcie się nad nim w początkowej fazie. Zobaczcie na moją rękę. Dobra? Na twarz. Czyli psy schroniskowe mogą was pogryźć lub ugryźć nawet kiedy nadepniecie im na łapy albo będziecie chciały coś zrobić. Nie, jeżeli wolontariusze ktoś wam będzie zapewniać, że on nic nie ogryzie, zawsze miejcie z tyłu głowy, że to jest zwierzę. Żeby się nic po prostu nie wydarzyło, żebyście wróciły po prostu całe.
Tak.
Czyli jedna osoba jest asystująca, a druga jest bardzo pomagająca, dobra? Czyli nie róbcie o, super, dobra, tego psy tego nie potrzebują na początku. One potrzebują wyjść, załatwić swoje potrzeby fizjologiczne, a dopiero później w interakcję wchodzić, dobra? Czyli pamiętajcie, nie nachylajcie się nad psem. Jeśli już to kucacie, jeżeli tak bardzo chcecie, i zobaczcie, jaką ja pozycję do psa biorę boczną. Czyli nie bądźcie też frontalnie, bo gdyby się coś działo, zawsze odpychajcie się ręką. A druga osoba po co jest?
Uwaga, pomocy choćby krzyczy, dobra, żeby coś się działo. Wiadomo, wybiorą wam dzisiaj takie psy, że się nic nie wydarzy, ale zawsze pamiętajcie, że to są psy schroniskowe, które chcą bardzo tego kontaktu z drugim człowiekiem, a my chcemy im dać w tym dniu, dobra?
Osoby, które idą z psami na spacery, zapraszam przed furtkę i będziemy po kolei, żeby nie było zamieszania. I idzie z wami też wolontariusz z fundacji do pomocy.
Chodźcie, idziemy. Dobra, rozdam najpierw może smaczki, żeby każdy miał po trochu w kieszeni, będzie najłatwiej. Tak, troszkę, żeby każdy trochę miał po prostu.
To daję też karteczkę odnośnie ricotty i tu panią daję karteczkę odnośnie Zory.
One ogólnie obie są dość lękowe, jeżeli same nie będą do was podchodzić, to nie głaszczcie ich na siłę. Jeżeli podejdą, to gdzieś pod więc jak będziecie jakieś tam mijać, to będzie szczekać. Ale one we dwie mogą iść razem i w zasadzie byłoby wskazane, żeby szły blisko. Będzie im łatwiej. Proszę bardzo.
Kochani, kojec już jest pusty, bo pies poszedł na spacer, a ja zabieram się do działania i robię porządek z tymi odkurzaczami. Razem z BISSELL ruszamy z ogólnopolską akcją sprzątania schronisk. Chcesz dołączyć do akcji? Udostępnij nasz film. Za każde 500 udostępnienie tego filmu firma BISSELL podaruje jedno urządzenie czyszczące potrzebującemu schronisku. Teraz odkurzę całe posłanie tak, żeby z tej sierści, z tego brudu zeszło. Ale ładniutko. Kochani, naprawdę bardzo fajnie sprząta sierść, a najważniejszą jego zaletą jest to, że nie ma kabla, jest mi o wiele łatwiej. Wstępnie mamy odkurzone, aczkolwiek to jest odkurzacz piorący, więc jeszcze go wypierzemy, żeby pieskowi było po prostu milej. Zaparujemy ich tutaj. Wszystkie bakterie i wirusy. Kojec zrobiony, pies wróci do czystego posłania.
Mariusz, jak możemy pomagać jako wolontariusze?
Jako wolontariusz możemy, po pierwsze, przychodzić na spacery, socjalizować, uczyć psów dotyku, bo często są zwierzęta, które są z traumami po prostu. Organizować różnego rodzaju zbiórki w szkołach, w bloku, w firmie. Każdy rodzaj jakby wsparcia dla tych zwierząt jest bardzo dużo.
Przyjście tutaj i wyprowadzanie psów, nie tylko w weekend, bo u Mariusza można robić to cały tydzień, to jest ta właśnie doraźna pomoc. Najbardziej psy potrzebują tych spacerów, tego kontaktu, tego dotyku. To, o czym Wam wszystko mówił Mariusz.
Jeżeli chcielibyście zostać wolontariuszem w schronisku dla zwierząt, wystarczy się skontaktować z najbliższym schroniskiem, które znajduje się najbliżej Twojego miejsca zamieszkania.
To już jest koniec tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję, że go obejrzeliście. No i oczywiście dzięki firmie BISSELL, która nam pomogła w sprzątaniu, bo jak wiemy, pomagać trzeba cały czas. I kochani, zachęcam Was, jeżeli macie tylko troszeczkę wolnej chwili, troszeczkę wolnego czasu, przyjeżdżać do takich miejsc i ogarniać te schroniska, czyścić, wyprowadzać psy na spacer i dobrze się przy tym bawić, bo pomaganie wszystkim się po prostu opłaca. Dziękuję Wam, kochani.